Koszulka. Koło fortuny decyduje, za ile mogę kupić zestaw koszykarza, czyli koszulkę, spodenki, skarpety, buty, piłkę. Coś jeszcze? Wszystko chyba wymieniłem, nie? W każdym razie subskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo teraz filmy będą częściej. Nie wiem co ile, w każdym razie będą, także subujcie ten kanał, tutaj macie taki przycisk, musicie go kliknąć na dole, a ja losuję pierwszą rzecz. Na kole fortuny, słuchajcie, mamy kwoty takie jak 50 zł. Są oczywiście stówka, także dwie stówki, ale jest także 5 stów, także no chciałbym wylosować w butach właśnie te 5 stówek, żeby kupić sobie jakieś nowe kozackie buty do kosza, a jak wypadnie 50, to nie mam szczerze pojęcia, gdzie będę szukał. Wydaje mi się, że jest to do zrobienia, dlatego zacznijmy losowanie od koszulki. Będziemy może szli od góry do dołu. Uwaga. A <laughs> się kręci, kręci. Proszę, co to będzie? Co jak będzie koszulka za 5 stów? Dobra, nie będzie. Koszulka za 50 zł. Okej, okej, 50 zł na koszulkę. Dobra, następną rzeczą, słuchajcie, są spodenki, więc rozlosujmy teraz cenę spodenek. Chyba lżej <laughs> powinienem dokręcić. Nie, co to jest? Spodenki. Ej, nie, przeszło, przeszło, przeszło. Stuwa, dobra, dobra, uff. Spodenki mamy, także teraz skarpety, uwaga. Chociaż skarpety to mogą być akurat tanie. O kurde, już myślałem. Ej, to koło fortuny jest ustawione, nie? W sensie, <laughs> wydaje mi się, że coś jest źle wyważone. No i teraz lecimy, słuchajcie, do piłki. Piłkę oczywiście też każdy koszykarz powinien mieć, także zobaczmy, co wypadnie. Uwaga! Co to będzie, co to będzie, co to będzie? A będzie to <laughs> 50 zł. Ej, ja chciałem, nie wiem, jakieś 200, 300, 500 zł wylosować, a na razie najniższe wartości. Ostatnie rozkręcenie, buty. Od tego będzie wszystko zależeć. 3, 2, 1. 300 albo 500, tylko to wchodzi w grę. Uwaga, coś dobrego.
300 albo 500, tylko to wchodzi w grę.
Ej, nie. <laughs> To jest niemożliwe znaleźć buty za 50 zł. To tak tylko, żeby przypomnieć, jaki mamy stan. Łącznie mamy 250 zł budżetu na to, żeby zrobić cały zestaw koszykarza. Jest to możliwe w ogóle? No musi być chyba, no taki jest challenge. Dobra, lecimy. No spróbujemy, spróbujemy. Jedziemy właśnie do jednego ze sklepów, gdzie myślę, że kupimy piłkę. Tam do 50 zł powinna jedna być, którą mam w głowie. Dużo w tym filmie będę szukał na internecie rzeczy. Pewnie będą jakieś rzeczy używane, no bo chyba od tego nie ucieknę, żeby w takim budżecie coś kupić. Ale te buty mnie najbardziej rozwaliły. Szczerze, nie wiem, czy da się kupić używane buty do kosza za 50 zł. Jeszcze w moim rozmiarze, który jest dosyć duży, bo 45 mam. Dobra, jesteśmy pod sklepem, który właśnie miałem w myślach, czyli Decathlon. Mam nadzieję, że tutaj uda mi się kupić piłkę do 50 zł. Pewnie będzie gumowa, no nie ma innej opcji. Myślę, że ten najtańszy model tarmaka właśnie tyle kosztuje i Pierwszy punkt na naszej checkliście będziemy mieli odhaczony. I jest dobrze, ponieważ no już widzę, że jesteśmy w stanie kupić tą piłkę i ona jest nawet dużo taniej niż 50 zł, bo kosztuje 30. Kurde, no i teraz pytanie, czy szukać na internecie piłki do 5 dych, czy już grać tym tarmakiem, nie? Za stówę, 119, 70, 150. Ale bym chciał teraz takiego Moltena kupić za 300 zł, a nie mogę, bo mam 50 zł na piłkę budżetu.
Uprzejmie informujemy, że z przyczyn technicznych chwilowo nie ma możliwości płatności kartą.
Aha, no a także tego. <laughs> No niestety nie możemy płacić kartą, lipa, lipa. Ale skoro już tu jesteśmy, to możemy jeszcze zobaczyć, czy są tutaj jakieś koszulki albo spodenki w naszym budżecie. Spodenki do stówy, koszulki za 80, tu są za 90. O nie, 59, pokaż cenę. Aby byli Lakersi. Ej, ej, ładne, nie? Ej, dobra widzowie, jak myślicie? Brać czy nie brać? Idealnie w budżecie. Kurde, no moim zdaniem ładne są. Cały zestaw koszykarza.
A to prawda, te spodenki są całkiem, całkiem, ale czy je wybrałem, czy może znalazłem dużo lepsze?
Jest to możliwe? Musi być chyba za...
Oglądajcie odcinek do końca, gdzie wszystkie rzeczy będą pokazane.
To w sumie spoko, bo przynajmniej serio, znalezienie butów za 5 dych to będzie niemożliwe. Serio, to będzie niemożliwe. Jeżeli w Decathlonie nie ma, to naprawdę oznacza, że nigdzie nie <laughs> będzie. Teraz, proszę Państwa, taka mała zmiana scenerii, ponieważ chcę Wam pokazać prawdopodobnie najgorsze boisko do koszykówki, jakie zobaczycie. Zobaczyłem je co prawda na TikToku, nie mogłem uwierzyć, że coś takiego istnieje i to jeszcze w moim Krakowie, także dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. W tym momencie wchodzimy do prawdopodobnie <laughs> najgorszego boiska do koszykówki, jakie zobaczycie. Dawaj do tyłu, dawaj do tyłu, jeszcze spokojnie, masz miejsce, masz miejsce, masz miejsce. I uwaga, to tyle. <laughs> Do czego to zostało stworzone? Do, nie wiem, gry 1 na 1 w klatce? Uwaga, zrobimy test kroków. Raz, dwa, trzy, <laughs> cztery, <laughs> pięć kroków ma to boisko. Jest niesamowicie małe. Wygląda dosłownie, jakby była jakaś klatka i grasz tu tylko 1 na 1, rzucasz do kosza. Ale to, co jest ciekawe, to zobaczcie, że jak wyjdziemy stąd, to normalnie są tutaj ławki. No, normalnie można sobie siedzieć i patrzycie na boisko, można sobie tu oglądać pojedynek <laughs> 1 na 1. Naprawdę, nie mam pojęcia, co autor miał na myśli, natomiast co? No boisko jest, no i można grać, nie? Najdalszy rzut, jaki w ogóle da się tu chyba wykonać, to jest z tego rogu i to i tak nie jest odległość osobistego. Uwaga, rzucam! A, nie weszło, dawajcie jeszcze raz, jeszcze raz. Let's go! Dajcie znać, kto jest z Krakowa i słyszał o tym boisku, bo naprawdę mocny temat. No proszę Państwa, dzień dobry! Witam w moich skromnych progach. Zobaczmy na pierwszą stronkę, moim strzałem będzie Zalando Lounge. O, mamy, słuchajcie, buty Giannisy Immortality, kosztują 165 zł. Ogólnie jak na buty do kosza to jest mega dobry deal za nowe, ale no my <laughs> mamy budżet trzykrotnie mniejszy, to jest przecież niemożliwe, żeby to znaleźć. Kolejne butki, tym razem GT Hustle, 185 zł, znowu trzykrotnie więcej niż mamy, nawet ponad. O nie, są spodenki Lakersów za 86 zł.
Ale są wyprzedane! No nie ma innej opcji, jak szukać rzeczy właśnie z drugiej ręki. Albo Vinted, albo OLX-y, natomiast tu przestrzegam, musicie bardzo uważać, żeby nie kupić podróbki. No i dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Widzę, że tutaj są jakieś koszulki NBA Jersey. Ja właśnie mam tutaj problem z takimi rzeczami, bo zobaczcie, tutaj jest niby Spurs, tutaj jest na przykład Brooklyn i to jest Brooklyn z Najaczem. Niby tutaj jest to Engineered, Nike Plus, tylko kurde, no ja się boję, bardzo bym nie chciał kupić podróbki w tym odcinku. O, to jest na przykład ciekawa koszulka i właśnie myślę, że w tych klimatach chciałbym się obracać, czyli zobaczcie, koszulka treningowa brandowana jakąś drużyną NBA. Tutaj akurat mamy Nowy Orlean, 50 zł, czyli w naszym budżecie. Tutaj widzę jeszcze Lakersów, także t-shirt treningowy. O kurde, zobaczcie, tu jest jeszcze jersey Adidasa Golden State, oczywiście Stefa Curry'ego. Kurde, stan tej koszulki trochę no mocno styrana jest. Zobaczcie, jaki jest cracking na logo. No nie wiem, nie wiem, poszukam jeszcze czegoś. Dobra, przejdźmy teraz może do skarpet. Słuchajcie, ja mam ten fit w głowie, chciałbym, żeby on był bardzo clean, dlatego wydaje mi się, że jakieś białe skarpety z Jordana to jest właśnie ten krok, który musimy poczynić. Kurde, wydaje mi się, że jakbym kupił takie kolorowe skarpetki, to wyglądałbym potem jak jakaś choinka świąteczna. Ach, i teraz to, co jest najtrudniejsze, czyli buty. Kilka parek widzę, że jest. Mamy tutaj jakieś buty Tarmaka, 60 zł. Janisy, rozmiar 44,5. O kurde, można nawet kupić Lebrony za 5 dych. O, to wygląda bardzo interesująco. Lebrony 17 loły białe, już bardziej są szare niż białe. I jeszcze jedną ciekawą parkę znalazłem, zobaczcie. Kobe 10 Easter, też za 50 zł. Co prawda rozmiar pół mniejszy niż mój, ale kurde. Kobasy za 50 zł. One już są w totalnie średnim stanie. Zadowalający to chyba aż za dużo powiedziane. Słuchajcie, muszę wam teraz powiedzieć o Predator Games, ponieważ Predator jest partnerem tego odcinka. Ale poczekajcie, poczekajcie, bo to naprawdę fajne info, jeżeli jesteście uczniami. Bo Predator Games to największy międzyszkolny w Europie turniej e-sportowy. Więc jeżeli gracie w jedną z tych gier, czyli CS-a 2, LoLa, Fortnite'a, Teamfight Tactics, Rocket League, a nawet szachy, to możecie się sprawdzić w tym turnieju. A jest o co walczyć, bo pula nagród to ponad 800 tysięcy złotych. Jak zacząć? Zbieracie sobie team w szkole, wchodzicie na stronę predatorgames.pl i klikacie rejestracja. To trwa tylko 3 minuty, a naprawdę warto, bo jeżeli dostaniecie się do finałów, to rozegracie je offline na wielkiej arenie przy widowni. Ja na takim evencie byłem i powiem wam, że naprawdę warto. Pamiętajcie, rejestracja jest możliwa tylko do 31 października, także do dzieła.
Na cały proces szukania itemków poświęciłem kilka dni, tak żeby naprawdę wyciągnąć jak najwięcej z mojego budżetu, bo bardzo chciałem Wam udowodnić, że nawet za najmniejsze kwoty uda się zrobić naprawdę kozacki koszykarski fit.
Oj, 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 no ta koszulka to już chyba nie powinna być <laughs> sprzedawana.
I nieskromnie mówiąc, udało mi się. Zresztą zobaczcie sami.
To wojskowy w ogóle, co jest? Jak widzicie, wszystko do mnie dotarło. Łącznie 5 rzeczy mam ze sobą. Niektóre lepiej, niektóre gorzej zapakowane, ale mam. Także przejdźmy teraz do unboxingu. Nie wiem, co będę otwierał. A, skarpetki. Dobra. Słuchajcie, skarpetki, na które się zdecydowałem, Jordana 3 pak za 84,99, także 15 zł poniżej budżetu. No i są 3 parki spodenki. Wyglądają w ten sposób, są nowe. Także zobaczcie, że mają tu w ogóle jeszcze metkę. Tutaj też, więc ogólnie spoko. 5 dych poniżej budżetu. W ogóle strasznie ktoś zapakował, zobaczcie. Ogólnie szukałem tego bardzo długo. Chciałem jakiegoś jerseya mieć, ale w tych pieniądzach no nie było takiej możliwości. Co ciekawe, licytowałem to, w sensie licytowałem, targowałem się. Ona początkowo była za 65 zł, a udało mi się ją dorwać właśnie za nasz budżet, czyli 5 dyszek ze Słowacji. Słuchajcie, treningowy, bezrękawnik Golden State Warriors i już widzę, że stan jej jest bardzo, bardzo okej. Kurde, widzicie ten kolor? Właśnie specjalnie chciałem wziąć jakąś koszulkę, która w kamerze będzie wyglądała mega ładnie. Ten ficik naprawdę będzie miał ręce i nogi. Można tak powiedzieć o outficie, że miał ręce i nogi? <laughs> Że będzie ładny, no wiecie, o co chodzi. Jeśli chodzi o piłę, tak jak widzieliście na vlogu, byliśmy w Decathlonie i tarmaczek za 29, bodajże 90. Kolejny raz poniżej budżetu, tym razem 20 zł aż. Ten film to się chyba powinien nazywać najtańszy outfit koszykarza, bo to, jakie tutaj cenki udało mi się osiągnąć, to naprawdę jestem z siebie zadowolony. No i przechodzimy do najważniejszego, czyli butów. Słuchajcie, no nie ukrywam, że ich szukałem najdłużej. Miałem kilka możliwości. Brałem pod uwagę te LeBrony, które widzieliście, brałem pod uwagę te Kobe, które widzieliście, które wam pokazywałem. Natomiast wybór padł na coś innego, coś, co będzie bardziej pasowało do koszulki. I słuchajcie, też są to LeBrony. Wyglądają w ten sposób. Kurde, powiem wam szczerze, że one wyglądają całkiem ok, jak za to, ile za nie dałem, bo kosztowały równe 50 zł, czyli idealnie w budżecie. No tutaj mają jakieś lekkie przedarcie, ale ogólnie stan ich jest ok, nie widzę, żeby poduszki pękły, to też na duży plus, więc nie pozostaje mi nic innego, jak wszystko założyć i pokazać wam, jak prezentuje się mój outfit, który będzie chyba najtańszym outfitem koszykarza, jaki się da zrobić. Brakowało mi słowa. No i proszę Państwa, tak prezentuje się cały outfit. Możecie teraz napisać w komentarzu, na ile na 10 go oceniacie. Moim zdaniem wyszedł bardzo clean. Ta koszulka jest trochę taka, niby to jest L-ka, Ale się tak opina na mnie, nie? Jestem taki kurde docięty, ale ogólnie co? No chyba spoko to wszystko wygląda. Buty w miarę fitują do tej koszulki, skarpetki mają ten sam brand co spodenki, więc nie ma tutaj, wiecie, efektu Nike, Adidas, Puma, Reebok, wszystko naraz, tylko jednak to ze sobą gra Nike, Nike, Jordan, Jordan. Trzeba tutaj powiedzieć, że nasz budżet wynosił 350 zł na cały outfit, a za wszystko wyszło, słuchajcie, 264 zł i 97 groszy. Czasami za naprawdę większe pieniądze kupuje się no same buty czy piłkę do kosza chociażby, a tutaj mamy cały outfit plus piłkę, którą oczywiście mam tutaj. Ten tarmak jest o tyle fajny, oprócz tego, że kosztuje 29 zł, to że on ma zaznaczone rowki. Przynajmniej jak sobie kładziecie rękę na piłce, no to czujecie ją i możecie rzucać do kosza. O kurde, weszło. <laughs> Okej, ubrałem buty i od razu mogę powiedzieć, że prawy czuć w tym miejscu, że jest bardzo wyrobiona podeszwa, natomiast lewy jest całkiem okej. Zobaczcie, jak wyglądają te buty na nogach. Kurde, 5 dyszek. Systemy są chyba faktycznie, no na piętach na pewno są ok. Spodenki ogólnie mega fajne, są w ogóle nieużyte, bo mają metki, więc to jest dla mnie w ogóle jakby mózg rozwalony, że one kosztowały tylko 5 dych. Mam nadzieję, że wszystko, co mam na sobie teraz, jest oryginalne, bo bardzo się starałem nie kupić fejków. Naprawdę miałem dużo rzeczy do wyboru, jakichś jerseyów NBA, ale tam no, śmierdziały na kilometr, więc wolałem tego nie robić, wolałem pójść safe, wolałem pójść właśnie w taką kolorystykę i kurde, wydaje mi się, że naprawdę poszło to wszystko tak, jak sobie zaplanowałem. Napiszcie w komentarzu.